Cześć, tu Tomek z Motocontrolera. Widzimy się po raz kolejny na naszym kanale i jak zwykle opowiem Wam dzisiejszą historię z oględzin. Pewnie jesteście ciekawi, jakie to było auto, ile kosztowało, jak wypadło w naszym teście, jaki to był test, czy warto, czy nie warto będzie go kupić, polecić naszemu klientowi. Zaraz wszystkiego się dowiecie. Tak jak już wspominałem wcześniej, zachęcam Was do wstępnej weryfikacji pojazdu po numerze V I N. Zostawiam Wam link poniżej. Zawsze warto sobie przed kontrolą jakiegokolwiek pojazdu sprawdzić wstępnie, czy jest tam jakaś historia szkód, czy jej nie ma. Zawsze tam daje nam to jakiś tam troszeczkę pogląd. Wiadomo, nie możemy i nie musimy nawet się sugerować tym w stu procentach, bo różnie to jest. Tak jak Wam kiedyś wspominałem, e, wszystko zależy od tego, jak ten samochód był serwisowany, naprawiany, jaka jest jego historia. Więc w tych bazach jest tylko historia, gdy pojazd był naprawiany przez A S O, przez zakład ubezpieczeniowy. Jeżeli ktoś go sobie naprawiał na własną rękę, nie było to nigdzie odnotowane, tej historii może nie być. No dobrze, ale wracając do, do naszego odcinka, do naszego raportu. Więc tak, e, oglądałem e, w dniu dzisiejszym Forda Mondeo, samochód z dwa tysiące piętnastego roku z jednostką diesla dwa zero generującą moc sto pięćdziesiąt koni. E, samochód ma na ten moment sto czterdzieści cztery tysiące kilometrów przejechane, został sprowadzony z Belgii, sprzedający go wycenił na pięćdziesiąt osiem dziewięćset, a był to maxi test e, z usługą e, po oględzinach telefonu, gdzie zaraz po oględzinach dzwoniłem do, do naszego klienta i przedstawiłem mu cały ten raport, jak on wypadł, czy ten samochód będzie warto, czy nie warto się nim zainteresować i go kupić. Przechodząc do kontroli zewnętrznej pojazdu, e, samochód w oryginalnej warstwie lakierniczej, fajnie, plus, czyli nie mieliśmy żadnej przygody, żadnej szkody. Natomiast troszeczkę zmęczony e, wizualnie, no rysy, uszkodzenia, zadrapania, takie większe uszkodzenie na drzwiach e, lewych kierowcy, większa wgniotka, e, więc no tutaj wiadomo, no auto niezbyt stare, bo pięcioletnie, no przebieg jakiś już tam ma, bo sto czterdzieści cztery tysiące, więc widać, że było eksploatowane. Więc są to takie rzeczy, gdzie zawsze mogą się przydarzyć, zawsze się coś może stać. No, zdarza się. Nie było tragedii, natomiast te ślady wszystkie użytkowania, no niestety są takie troszeczkę większe niż standardowe. Widać, że raczej samochód nie był użytkowany e, głównie na autostradach, tylko w takim trybie mieszanym miejskim. Tak, tak podejrzewam, I tak też wynika z całego tego raportu. Co dalej? Szyba czołowa e, oraz wszystkie pozostałe są w oryginale. Na szybie czołowej mamy no taki już można powiedzieć dość spore odprysk, uderzenie od kamyczka. E, no trzeba będzie się tym zainteresować, próbować albo to naprawić, a jeżeli się już nie da, no to sobie tą szybę e, trzeba będzie wymienić. No szyba też nie będzie jakaś tam tania, bo ona już jest podgrzewana ze wszystkimi sensorami, czujnikami. Jest to też oryginalna szyba. Albo się decydować na zamiennik, albo na oryginał. No tanie na pewno nie będzie. Opony z dwa tysiące osiemnastego roku. Jedna tutaj opona przednia, prawa bodajże, jak dobrze pamiętam, była z dwa tysiące dziewiętnastego roku. No musiała być najprawdopodobniej jakaś przygoda, ale ta opona jest taka sama jak pozostałe, nawet z podobną ilością bieżnika. Coś się musiało stać. Wszystkie trzy pozostałe mamy z osiemnastego, z jednego tak samo miesiąca, natomiast no ta jedna jest z dziewiętnastego, ale ten sam producent, ten sam bieżnik, podobna ilość, więc nie ma problemu. E, oczywiście na felgach e, aluminiowych szesnastkach, no jakieś delikatne tam ślady uszkodzenia. E, co do samego środka, e, powiem szczerze tak, środek trosz, no, był odświeżony, ale dość sporo wyeksploatowany. E, zobaczycie tutaj na zdjęciach, jak to wygląda. No powiem szczerze, mm, tu się kolejna rzecz potwierdziła, że samochód nie był użytkowany tylko na autostradach. Zwróćcie uwagę, jak wygląda przede wszystkim dywan e, pod tutaj nogami kierowcy. Dywanik jest przetarty doszczętnie, mamy jedną wielką dziurę. No i dywan już też jest dość mocno uszkodzony. Kierownica też w środkowej jej części, tutaj dokładnie w górnej można powiedzieć, jest już taka troszeczkę zmęczona, poprzecierana już ta skóra. Delikatnie, nawet nie tak strasznie, boczki foteli kierowcy i pasażera również też posiadają jakieś tam uszkodzenia. Co do samej reszty, okej, to co na wyposażeniu wszystko sprawne, wszystko się zachowuje tak jak powinno, oświetlenie kompletne, tam jedna pierdoła, jedna lampeczka podświetlania rejestracji tam nam gdzieś nie świeciła, no ale to powiedzmy szczegół, no zdarza się, mogła się żaróweczka gdzieś nam spalić. No ale ten środek tak dość mocniej wyeksploatowany, powiem, niż tak standardowo. Mm, tu by było zastanawiające, czy ten przebieg faktycznie jest taki, a nie o wiele większy. No ale opowiem Wam o tym w dalszej części odcinka. Co do komory silnika, wnętrza bagażnika, komora silnika w porządku, nie była umyta. Niewielkie zapocenia w okolicach odmy i uszczelki spod klawiatury. No trzeba będzie sobie to tutaj obserwować, skontrolować, najlepiej to przemyć, pojeździć i zobaczyć, czy to się pojawia, czy nie, czy to jest jakaś historia stara. Podejrzewam, że no coś będzie na rzeczy, bo tutaj raczej nic nie było robione. Trzeba będzie to sobie sprawdzić, skontrolować.
Co do komory, tutaj jeszcze komory silnika, jakaś tam minimalna ilość płynu chłodniczego, nic poza tym, więcej się nie można czepiać. Komora nie była, mówię, przygotowywana, nie była myta, wygląda tak, tak jak powinna. Przechodząc teraz do jazdy, no tutaj też mieliśmy taką sytuację, że samochód jest sprowadzony z Belgii, nie jest zarejestrowany w Polsce, nie jest jeszcze przygotowany, nie posiada, e, oprócz bodajże przeglądu polskiego, nie posiada jeszcze ubezpieczenia, nie posiada tablic, więc no poruszanie się nim na drogach publicznych no nie jest niestety możliwe. No tutaj sprzedający poszedł na rękę, powiedział, że no bierze to na siebie, on wykona tą jazdę. Więc jazda e, wykonywał sprzedający, wykonując oczywiście moje polecenia. Samochód jak, najbra- jak najbardziej zachowywał się prawidłowo, nie było żadnych jakichś niepokojących odgłosów, e, prawidłowo przyspieszał, hamował, promień skrętu, zawracania, wszystko poprawnie tak powinno być. E, wszystkie podzespoły, które można było sprawdzić podczas jazdy, a tutaj jest naprawdę dość bogata opcja wyposażenia, asystent pasa ruchu, aktywny tempomat, czujniki martwego pola i tym podobne rzeczy. Wszystko jak najbardziej działało, wszystko jak najbardziej funkcjonowało, więc fajnie, jak najbardziej na plus. Udaliśmy się na stację kontroli pojazdu w celu oglądnięcia tego pojazdu od spodu, zrobienia kontroli. I jak nam samochód wypadł od spodu? Mm, osłony kompletne, tutaj wszystko w porządku, dość mocno zabudowany, więc trzeba było się trochę, że tak powiem, pospinać, żebym tam poodchylać trochę te osłony, żebym mógł to skontrolować odpowiednio. I dostrzegłem, że mamy wyciek na skrzyni, a dokładnie na, e, ze skrzyni na półoś. No tutaj poszło nam uszczelnienie. Trzeba będzie to sobie zrobić, no bo niestety mamy już wyciek, e, więc to, to jest taka rzecz, gdzie trzeba będzie sobie e, zaraz po kupnie tą usterkę usunąć. I dość spore takie obtarcia i w przedniej części zderzaka, i w tylniej, i progi, i sama ta mata, która jest wygłuszająca tutaj i zabezpieczająca nam płytę podłogową również, więc gdzieś ten samochód, kurczę, tak niefortunnie z każdej strony, nie dość, że z zewnątrz, nie dość, że troszeczkę wewnątrz, to jeszcze pod spodem z każdej strony gdzieś tam wyobcierany tego, jakieś tematy krawężnikowe, najazdy, więc widać, że ktoś nim więcej użytkował go po mieście, po jakichś takich terenach, gdzie mógł gdzieś tam powadzić nim trochę. Natomiast no, nigdzie to nie było ewidentnie, żeby ten samochód wisiał, było coś tam uszkodzone, poniszczone, pogniecione, więc bardziej to są takie tematy obcierkowe, ale są dość mocno widoczne, zobaczycie to również na zdjęciach. Amortyzatory w porządku, klocki, tarcze częściowo zużyte, reszta wyglądała jak najbardziej ok, jakieś takie niewielkie naloty korozyjne na elementach stalowych zawieszenia.
Nic strasznego. Co do historii, jesteście pewnie ciekawi, jak ta historia się przedstawia, więc historia jest udokumentowana, jest ona udokumentowana w A S O. Ostatni wpis w tamtym roku, w dwa tysiące dziewiętnastym, przy przebiegu stu dwudziestu tysięcy, no teraz mamy sto czterdzieści cztery, więc jak widzimy, ten przebieg nam się potwierdza, no po prostu ten samochód tak był eksploatowany, a nie inaczej, przez to te ślady zużycia są takie, a nie inne. I teraz czy warto, czy nie warto? Mm, za takie pieniążki kupić takie auto w takim stanie? E, powiem szczerze, ja polecam ten samochód, e, bo to nie jest zły egzemplarz. Dlaczego miałbym go dyskwalifikować? Posiada oczywiście jak najbardziej jakieś tam drobne mankamenty, ślady zużycia i tym podobne rzeczy. Sugeruję jak najbardziej negocjację ceny, żeby sobie tutaj cenę zrobić na usunięcie tych e, usterek, tych mankamentów, na poprawę troszeczkę tego wnętrza, odświeżenie go, no żeby to troszeczkę fajniej i ładniej wyglądało, bardziej cieszyło oko, a nie raziło od razu po otwarciu drzwi dziurą na przykład w dywanie, bo to słabo wygląda. No tutaj, e, tak jak wspomniałem, mamy ten jeszcze wyciek tam od spodu, trzeba zrobić na pewno serwis, e, filtry, oleje, takie rzeczy, gdzieś pomyśleć o oponach zimowych, ale poza tym moim zdaniem samochód jak najbardziej w porządku, godny polecenia. A jakie jest wasze zdanie? Wypowiedzcie się bardzo proszę w komentarzach. Co sądzicie? Warto, nie warto za takie pieniądze? Jak te uszkodzenia wyglądają według was? Czy są e, dość duże jak na ten przebieg i na ten rocznik? Czy to jest norma? E, chętnie poczytam wasze komentarze. A my widzimy się na kolejnych oględzinach. Będziemy opowiadać o kolejnych przypadkach, o kolejnych samochodach. Zobaczymy, co to będzie, jakie to będzie auto. Trzymajcie się, pozdrawiam Was. Na razie, cześć.